Witam moi kochani, zapraszam wszystkie osoby urodzone w znaku Koziorożca. Zapraszam Was serdecznie na czytanie tygodniowe. Tydzień 23 do 29 sierpnia 2021 roku. Zobaczmy, jaka energia w tym tygodniu dla wszystkich osób urodzonych w znaku Koziorożca. Przyjrzyjmy się, co tam u koziorożców się będzie działo w tygodniu od 23 do 29 sierpnia 2021 roku. No i wystarczy. Karty i tak zawsze wcześniej są przygotowane. Jaka energia na ten tydzień? Z czym rozpoczynacie ten tydzień? Szóstka mieczy. Czego nie wiecie? Siódemka mieczy. Co możecie z tym zrobić? Rycerz pentakli. I moi drodzy, wynik głupiec. A w tle czytania siódemka kielichów. Szóstka mieczy. Szóstka mieczy, energia, z którą wchodzicie w ten tydzień, to jest postanowienie odejścia od czegoś, od kogoś. To jest takie, słuchajcie, już zastanowienie się, nic tu po mnie. To jest karta podróży, przemieszczania się, przemieszczania za pracą, samemu z rodziną, no różnie to bywa. Na pewno mamy już postanowienie, czyli nikt nas już z tej drogi nie zawróci. Myśmy się wcześniej mogli wozić z jakimiś myślami, zastanawiać. W tej chwili już jesteśmy przekonani i podejmujemy czynności w kierunku zmiany. Zmiany miejsca zamieszkania, zmiany pracy, odejścia od czegoś, co już nie jest dla nas. Nie jest dla nas. Słuchajcie, to jest takie, może być nam jeszcze trochę przykro, bo to są miecze, więc my podejmujemy te decyzje w naszej głowie, na wskutek przemyślenia, przyjrzenia się opcji A, opcji B. Jakby tutaj tu nie jest podejmowana decyzja na zasadzie emocji, tylko na zasadzie intelektu.
Na podstawie tego, jak my postrzegamy daną sprawę. Także tutaj zapadną jakieś decyzje, które będą rzutowały na ten tydzień. Czego nie wiecie? Siódemka mieczy. W siódemce mieczy mamy tak. Trochę okłamywanie samego siebie. Trochę bym powiedziała, może tutaj dla niektórych być to energia, gdzie nie wszystko jest dla nas jasne, gdzie ktoś zadziałał za naszymi plecami. To są takie działania, wiecie, zakulisowe. Ktoś powiedział nieprawdę o nas. Też tak może być. Ktoś nas okłamał, zawiódł, oszukał. Bo to jest karta matactwa, krętaczy, złodziei, ale również sprytu. Karta takiej pyszałkowatości, cwaniactwa. Tego nie wiecie. Może wokół was jest taka energia, może ktoś was tak potraktował, ale wy tego nie wiecie, że ktoś mógł was oszukać, okłamać, przechytrzyć. Co możecie z tym zrobić? Rycerz Pentakli. Rycerz Pentakli mówi, rób swoje. Wiesz, po co to robisz, wiesz, dlaczego to robisz. Rycerz się nie spieszy, wszystko w swoim czasie, na wszystko przyjdzie dobry moment. A on jest pewien swojego sukcesu, w związku z tym on, zobaczcie, idzie boso, pieszo, koń swobodnie idzie. Jemu się nie spieszy. On wie, że i tak jak przyjdzie, to z tej bitwy wróci, to zostanie sowicie wynagrodzony. Tutaj sprawy idą bardzo wolno, ale we właściwym kierunku. Z takim zadowoleniem. Wszystko w swoim czasie. Teraz może jest trochę smutno, ale jak dostaniesz nagrodę, będziesz zadowolony, tak? W wyniku karta głupca. No i tutaj mogą być dwie kwestie. Pierwsza kwestia to nowe początki, nowe możliwości, jakby nowe rozdanie. Czyli tu po zmianie, którą powzięliście, po tym jak ktoś was mógł okłamać, wy robicie spokojnie swoje, spuściliście z tonu i wchodzicie w coś nowego. To mogą być nowe prace, nowe relacje, nowe możliwości, w które wchodzicie po prostu z ufnością, że tym razem będzie dobrze. Ale to też jest karta takiej trochę w negatywie naiwności, takiego zbytniego zaufania.
Więc dla niektórych, zależy w jakich kwestiach, może to też tak trochę oznaczać. Takiej beztroski, takiego lekkoducha. Tutaj w tej talii fajnie, bo ta pani stojąca na skraju przepaści ma, słuchajcie, ametyst. Ona ma intuicję. Ona wierzy w to, że świat ją poprowadzi tam, gdzie będzie dobrze. Ona ufa. Ona nie ma lęku, że spadnie stąd nie dlatego, że jest taka hop-siup do przodu, tak? Ona zaufała życiu, że te drogi, po których idzie, są właściwe. Że wszystko jakby w efekcie końcowym skończy się dobrze. W tle czytania macie siódemkę kielichów. I siódemka kielichów mówi o wielu możliwościach do wyboru. Tu wiele opcji jest do wyboru. Będzie się ciężko zdecydować. Przed wami mogą być różne możliwości na rozpoczęcie czegoś od nowa i będziecie musieli podjąć decyzję. Ważne, żebyście je podejmowali, żebyście ryzykowali jak głupiec, wchodząc w nowe, czasami w ciemno, nie wiedząc, gdzie was to zaprowadzi, no bo tak to wam te wszystkie okazje przejdą przed nosem, jeżeli się nie odważycie zdecydować na którąkolwiek. One wszystkie mogą być atrakcyjne i wszystkie dla was fajne, ale wybierzcie choć jedną, żebyście nie stracili sprzed nosa wszystkich. Także jakieś zmiany, rozpoczynanie czegoś od nowa, ale niespiesznie. Nie spieszcie się z niczym. Róbcie swoje. Jak już postanowiliście, to po prostu idźcie spokojnie tą drogą, którą sobie wytyczyliście. Dobrego tygodnia.